Amen.
Ogłoszenie techniczne, bo robimy transmisję, nie mamy łącza stałego tam w potoku, więc może być tam transmisji nie być. Więc idziemy normalnie górą, zatrzymamy się przy figurze Taty, Boga Ojca i dzisiaj od Boga Ojca pobłogosławię wykrot, pielgrzymkę i przy Bogu Ojcu odmówimy sobie dziesiątek różańca albo zaraz Ciebie Boga i wracamy na pustelnię. To taka tylko zmiana, bo inaczej podałem, ale nie mam pewności technicznej, czy będzie tam na dole łącze, więc nie chcę przerywać transmisji, więc idziemy normalnie górą, zatrzymujemy się u Boga Ojca. Moi drodzy, rozpoczynamy w tej chwili nasz cykl kazań Uniwersytet Dziecięcy. Stań się dzieckiem jeszcze raz. Może się mi uda, bo to mam 20 dni, 40 konferencji, że te wszystkie orędzia, i jest dużo więcej, bo ich jest prawie 30, więc może się mi uda to z wami wszystko przerobić w tym sezonie i w ten sposób, moi drodzy, to jest prawie 40 orędzi, więc w ten sposób bym przygotował was na podjęcie wyzwania bycie dzieckiem. Jak to ma wyglądać? O co Bogu chodzi? To, moi drodzy, będziemy poznawali w codziennym spotykaniu się ze Słowem. Te orędzia Bóg nam podyktował w roku 2020. One trwały długo, bo aż do stycznia 21 roku. Posłuchaj mnie. Chcę uczynić cię na powrót dzieckiem. Na takiej rozmowie z szefem, z Panem Jezusem był Nikodem. On myślał tak bardzo realnie, kto się ponownie nie narodzi, nie wejdzie do Królestwa Bożego. Więc on był przekonany, jak ja, stary chłop, mogę się zmieścić w łonie matki.
Pan chce dokonać tutaj przemiany naszego stanu ducha. Ja, człowiek dorosły, stary, mogę wprowadzić w moje życie funkcję, myślenie, prostotę, szczerość, świętość dziecka. Ufność, to będzie tu pokazywał punkt po punkcie. Posłuchaj mnie. Chcę uczynić cię na powrót dzieckiem. Dzieckiem Ojca. Te nasze relacje ojcowskie już znamy z orędzi o ojcostwie. Bóg do nas 3 razy przemawiał. Mamy 3 zbiory myśli Boga do nas. Dał nam medalion, więc my rozumiemy, co to jest, kto to jest Ojciec Bóg i co to jest Jego dziecko. Pewne wady, które rozwinął w tobie świat, grzech, zranienia i zawody, rozczarowania i utracone złudzenia można zwalczyć wielką wiarą i ufnością. Dzieci, jesteśmy bogaci, mamy renty, większość pracę, mamy dach nad głową, nie głodujemy. Ale w większości przypadków wszyscy narzekają. Co to znaczy? Są nieszczęśliwi. Że ciężko, że tamto. 5 lat temu to był czas, to się zarabiało, teraz nie ma nic. Tą samą osobę będziesz słyszał za 5 lat, to samo ci powie. 5 lat temu to się zarabiało. Dzieciak tak patrzy. Wszystko zabiegane. Porobiliśmy płoty, pozagradzaliśmy się. Powprowadzaliśmy firmy ochronne, kamery, noktowizory. Zmieniają bez przerwy prawo, mówiąc, że będzie lepiej. Im bardziej, moi drodzy, zmieniają prawo, tym większe dzieci bezprawie. Mówią nam o jakimś świecie, który jest dzieci nierealny. Co chwilę mówią nam sukcesy, złapali mafię narkotykową 7 ton. No, ale obok przeszło 300 ton. I tu tak patrzeć trzeba realnie na to wszystko, dzieci.
Jeden z naszych przywódców nie zapalił znicza na Wołyniu, jak był na Ukrainie teraz, wrzaski w Polsce. Poleciał premier, postawił krzyż w jakiejś wsi, gdzie nie ma już polskiej wsi, bo wyrżniętej. Wczoraj się spotkali w Pałacu Biskupów w Warszawie i ukraińscy biskupi i nasi. Mówią, bo taki człowiek, trzeba żyć dalej, my że tylko wspominamy. Ostatnio widziałem, w jakimś państwie był prezydent Ukrainy bez krawatu, w zielonej koszulce, nafaszerowany kultycznym mięsem na ciele. To pokolenie zaraz do wojny. Przepraszam, czy tu się dymi z pieca? Jakby podeszła Filomenka i włączyła wentylator, bo jest tu tak, w okolicy mnie tak, a wiem czemu, bo pan Gerdziu trzymał kadzidło i tu dzwonił. Włącz wentylator. No, Aniołeczku, podaj, spokojnie tylko. Trzeba włączyć wentylator. W uszu, dobrze, dziękuję. A my jesteśmy dzieci cywilizacją pełną grzechu, cywilizacją śmierci, wojen, głodu, wyrównywania praw, wprowadzania dewiacji, zranieni i zawodni, rozczarowani, utrudzenie, utracone złudzenia, mówi Bóg Ojciec, można zwalczyć wielką wiarą i ufnością. A ta przestrzeń dziś jest wyśmiana. Wiara jest czymś, o którym nie wolno dziś mówić. Broń Boże, żebyście nie mówili o Panu Jezusie, o Bogu, gdziekolwiek. Cokolwiek nadmienicie, wszyscy mówią, żeście są chorzy. Spróbujcie komuś powiedzieć, mam dla was lekarstwo, żebyście się stali dziećmi. Potrzebna jest wiara i ufność. Jest pani staroświecka. Nigdy jeszcze w cywilizacji świata nie była tak zdewastowana wiara i ufność Bogu, Trójjednemu. Takiego spustoszenia ludzkość jeszcze nie widziała.
Miłość potrafi przemienić serca człowieka. A ja chcę dla ciebie serca dziecka. Co mi się podoba, to, co mi się podoba w dzieciach, to nie ich niewiedza. To, co podoba mi się w dzieciach, to nie ich niewiedza. Czyli Bóg popiera wysiłek zdobywania wiedzy. Nie będziemy więc pracować nad unikaniem rozwoju umysłowego czy umiejętności potrzebnych w życiu człowieka. To jest jasno ustalone. Mam tu parę dzieci, młodzieży. Niestety, ale tata wam musi na tyłek przykleić plaster miodu. Nie będziemy pracować nad unikaniem rozwoju umysłowego. Czyli się musicie uczyć. Uczyć czytać, liczyć, poznawać świat, długość rzeki, szczyty gór. Rozumiecie? Tablicę Mendelejewa musicie umieć. Wypada przynajmniej z 5 królów polskich znać. Wieszczów czy artystów, to do tego was nie zachęcam. Bo wieszczowie to są narzędzia zepsucia. Ci, co byli prawdziwie polscy i katoliccy, o nich się w szkole nie mówi. Ja miałem problemy w liceum suskim, wiecie dlaczego dzieci? Bo nie znałem żadnego polskiego artysty. Żadnego filmu. Zadał mi pytanie dyrektor, skąd się ty tu wziąłeś? Wybierasz kierunek humanistyczny, a ty nie znasz artystów w Polsce, filmów, nie znasz reżyserów. Ja pamiętam tą rozmowę. Więc Bóg nie będzie blokował wysiłku umysłowego czy umiejętności potrzebnych człowiekowi w życiu. Co to znaczy, dziewczęta? Trzeba się wziąć za miotłę. Umieć sprzątać, umieć prać, gotować, chłopy, kilof do ręki. Dzisiaj pracowaliśmy razem. Dobrze wiemy, co to jest praca.
Gdyby nie umiejętności pana Grzesia, zrobiliby tyle murów dzisiaj? Dzieci by wyli. Gdyby nie sprzęty i inne rzeczy. Bóg nie chce tego zaniechać. Nie będziemy więc pracować nad unikaniem rozwoju umysłowego czy umiejętności potrzebnych człowiekowi w życiu. Cudem, który pragnę uczynić w duszach moich oddanych, jest uczynienie ich serc podobnymi serc dzieciom. I to jest fenomen Boży. Bóg się skupi nad sercem człowieka, nad jego duszą i pragnie, aby to serce pana Mariuszka czy moje było podobne sercu dziecka. To z serca pochodzą myśli, słowa i działania. Czy to jest cały wymiar duchowy człowieka? Pan Jezus to powiedział w Ewangelii. Nie to, co wchodzi do wnętrza człowieka, czyni go nieczystym, ale to, co wychodzi z jego wnętrza, czyni człowieka nieczystym. To z serca pochodzą myśli, słowa i działania. Jeśli zmieni się serce człowieka, zmienia się całe jego postępowanie, a co zatem idzie całe jego życie. Jeśli więc zmieni się serce człowieka, zmieni się całe postępowanie człowieka i całe jego życie. Boże, wchodzimy w te myśli i pragniemy to zrealizować. Obrabiaj nas, mów do nas, trafiaj i przebijaj. Wielu ludzi nie może postąpić na drodze Bożej, bo zajmują się skutkiem, a nie przyczyną. To jest choroba wielu z nas. Po części to wytępiłem. Przywódcy apokaliptyczni na pustelni w tej materii kwitnęli. Ciągle im powstawałem orędzie, ale to nie przekonywało ich. Skutkiem zajmuje się tylko demon. Czyli oceniać cały czas negatywnie, to jest robota piekła.
Inni to słyszałeś, tam się stało, to się dzieje, to co się musi dziać w tobie, jeśli ty tak myślisz i tak mówisz? Co się musi dziać w tobie, skoro ty tak mówisz i tak myślisz? A nie przyczyną. Próbują zwalczać swoje wady i złe zachowania na siłę. To się czasem udaje zewnętrznie, ale w sercach pozostają mściwi, gniewni, pełni żalu, fałszywi i przebiegli. Zmiana postępowania powinna dokonać się w sercu. Tylko wtedy jest trwała i prawdziwa. Tylko wtedy jest wielkim nawróceniem. Serce dziecka jest czyste, dlatego czyste są jego intencje, słowa i czyny. Dzieci, nie ma kłamstwa w sercu dziecka. Ogromna prostota, ogromna szczerość, ogromne zaufanie. Wymyślono gender, wprowadzono je do przedszkoli, aby zabić niewinność tych przestrzeni. Ochraniajmy nasze dzieci. Brońmy, gdzie się da. Jak macie możliwości, róbcie edukację domową, żeby ochronić od wpływu świata. Serce dziecka, mówi Pan, jest czyste, dlatego czyste są jego intencje, słowa i czyny. Z czasem, kiedy dziecko uczy się zła, traci swoją niewinność. Zranienia, bolesne doświadczenia, brak miłości kształtuje w nich postawy obronne, przez co przestają być dziećmi. Myśmy to wszyscy przeżywali na różnym etapie. Dzieci dziedziczą też wady i złe skłonności po rodzicach. Z kim przestajesz, takim się stajesz. Niedaleko pada jabłko od jabłoni. Jak się to słyszy przez naście lat dorastania i widzi.
Później wierna kopia pozostaje. Często wam mówiłem, jeśli się żenisz z kimś z domu rozwiedzionego, 99% pewności, że też ci opuści. Powtarzam, 99% pewności, że się też opuści. Jak ojciec traktował matkę, tak syn będzie traktował żonę. Co żona zrobiła z ojcem, tak córka wyćwiczona będzie robiła z kolejnym wybrańcem. I tak w kółko. To się dzieci nie zmienia. Nie słuchać specjalistów, to kłamią. To jest jedno wielkie kłamstwo. Dziedziczymy po rodzicach wady i dzieci złe skłonności. Dziedziczymy, otrzymujemy to jakby we krwi, a złe skłonności nabywamy za życia. Nie? Dzieci dziedziczą też wady i złe skłonności po rodzicach, przez co już w dzieciństwie mogą przejawiać próżność, chciwość, przebiegłość. Dziecko tak dziwnie powiedziało? Nie, nie, nie. Ono powiedziało prawdę. Bo to, co ono powiedziało, to jest w rodzinie. Ktoś musi być próżny, dzieci chciwy czy przebiegły. Wnikliwy rodzic będzie umiał dostrzec te wady i w porę zacząć z nimi pracę, bo kiedy dziecko dorośnie, wówczas skłonności te nie tylko staną się silniejsze, ale również uwarunkują wszystkie późniejsze wybory ich dzieci i będą to wybory złe. Przyglądnijcie się wybierającym drogę młodzieży. Wczoraj podano, jaki jest stan w Europie zaangażowania młodzieży w pracę i w szkole. We Włoszech dzieci nie uczy się i nie pracuje od 15 roku życia do 29 prawie 20% młodych ludzi. Na Sycylii 33%. Czy to wszystko musi w coś wejść? Czy wchodzą w mafię, etc., etc. Wiecie, co to jest 20% młodzieży nie podejmuje pracy ani nauki.
Jeśli matka umiała tylko składać nogę na nogę, kawę parzyć, robić sobie drinka, to jak myślicie, córka w którym kierunku pójdzie? Biedny chłop, mąż, który z takiego gniazda bierze żonę. Biję na alarm i wołam do was. Narzeczeństwo to największe kłamstwo. A wejście w przestrzeń owoców zakazanych nie we właściwym czasie, to jest później największe oszukaństwo i największe krzyże waszego życia. Dlatego tak wielu młodych ludzi źle wybiera, bo zostali pochłonieni przez wady świata, rozwinęli wady rodziców czy dziadków sobie. Te skłonności później stają się silniejsze, a jak są silniejsze, to również uwarunkowywują wszystkie późniejsze złe wybory. I to będą złe wybory ich dzieci. Ja będę mówił o sercu dziecka, które jest wolne od tych chorób. W duszy wolnej, ochrzczonej. Dzieci bowiem w obecnym czasie zbyt szybko przestają być dziećmi i tracą cechy, o których będę mówił. Pomyślcie, co się dzieje z dzieckiem, które jeszcze jest w kołyszce, nie umie chodzić, a rodzic mu non-stop puszcza filmy. Tak zwane dziecinne. To ich dwuletni synek już jest bandytą. Oni o tym nie wiedzą. Nafaszerowany podprogowymi filmami, agresywnymi scenami, moi drodzy, z tak zwanych bajek. Pomyślcie, wasz dwuletni synek jest już bandytą. On już nigdy dobrze nie wybierze. Dzieci bowiem w obecnym czasie zbyt szybko przestają być dziećmi, tracą cechy, o których będę mówił. To jednak nie jest istotą tej orędzi. Chcę dać ci wiedzę o doskonałości, do jakiej stworzyłem człowieka. I o wadach, które doskonałość tę wypaczają. Minęło już 25 minut, mówię wam teraz. Amen.